Dzień dobry, Sebastian Przedzienkowski, firma Yara Poland. W tym sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym planujemy cyklicznie robić jakby takie ujęcia z sadów z bieżącej sytuacji i z naszych bieżących propozycji co do zaleceń i co do rozwiązań.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z firmą Yarą odwiedziliśmy kilka gospodarstw sadowniczych w rejonie Lublina. Po okresie ocieplenia mamy taką dzisiaj aurę bardzo wieczno-zimową. Temperatura jest w okolicach czterech do pięciu stopni. Co ciekawe, proszę Państwa, bardzo Polska się podzieliła, jeżeli chodzi o właśnie temperaturę. Wschodnia i centralna Polska około pięciu stopni, a cała zachodnia Polska jest trzynaście czternaście stopni, czyli na pewno będzie duża różnica, jeżeli chodzi o wegetację drzew owocowych w porównaniu z rejonu tutaj Lubelszczyzny, centralnej Polski, a zachodniej. Ale wracając tutaj do rejonu właśnie Lubelszczyzny, jesteśmy dzisiaj głównie w sadach gruszowych, oglądamy, patrzymy, robimy zalecenia wspólnie z firmą Yarą. Co zostaliśmy tutaj? Zostaliśmy to, że po poprzednich okresie tych ociepleń pąki liściowe i kwiatowe widać, że są już części zielone. Tutaj jesteśmy w sadzie, gdzie drzewa są zabielone glinką, po pierwsze z powodu opóźnienia ruszenia wegetacji, a po drugie też, żeby ograniczyć właśnie składanie jaj przez dorosłe osobniki miodówki. Też musimy tutaj, przyszły tydzień ma być temperatura w okolicach dziesięciu, dwunastu, nawet w niektórych lokalizacjach pokazuje piętnaście, a w nocy koło siedmiu, ośmiu. Będzie wtedy moment na zastosowanie właśnie już oleju w mieszaninie z siarką na miodówkę i inne szpeciele. Jeżeli chodzi o bakterie, no to wiadomo, robimy cały czas program zapobiegawczy za pomocą preparatów miedziowych. Tutaj powinniśmy o to dbać, te stosować ze względu na to, że widać jest też, że z zeszłego roku mamy bardzo dużo uszkodzeń czy zaschniętych pąków, które są uszkodzone przez bakterie. Musimy te produkty miedziowe stosować i później w razie co stosować jakieś produkty układowe, o czym będziemy Państwa komunikować w następnych komunikatach czy w następnych nagraniach.
Z racji, że to jest na początku wegetacji materiał, chcieliśmy w dwóch słowach też powiedzieć o, o podejściu do nawożenia, do zakładania, ponieważ sadownicy, którzy przez długie lata byli skupieni na uprawie jabłoni, przerzucają się na inne uprawy typu borówka, typu truskawka, a teraz widać i, i, i bardzo dobrze przechodzą na, czy skupiają się na uprawie gruszy. I bardzo dobrze, bo z tych wcześniejszych upraw, no niestety już widzimy, że już tych upraw jest coraz więcej i jest to związane z opłacalnością, natomiast grusza cały czas jest tą uprawą na topie i wydaje się, że tutaj stopa zwrotu może być całkiem niezła.
i zagwarantować przez jakiś czas opłacalność. Natomiast musimy zwrócić uwagę na to, że jest to jednak gatunek dużo bardziej jednak wymagający, jeżeli chodzi o wymagania pokarmowe, jak i wodne. I musimy się do tego jakby nastawić od samego początku, bo w późniejszym okresie czasu jest to dużo trudniej. I jeśli chodzi o zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o glebę, jest to roślina, która wymaga ziem dużo bardziej próchnicznych, dużo bardziej żyznych niż jabłoń i ta zawartość powinna być przynajmniej dwa procent. Analizując różne próbki gleby z różnych regionów, pod różne uprawy, najczęściej jednak, co by nie było, te polskie gleby, zawartość to jest jeden, poniżej jednego, delikatnie powyżej jednego. Natomiast tutaj takim wskaźnikiem dobrze by było, żeby przed założeniem sadu było dwa procent i więcej. Też pozwala nam uzyskać, utrzymać na odpowiednim poziomie kationową pojemność sorpcyjną. Tutaj ta zawartość i zapotrzebowanie gruszy jest dużo większe niż jabłoni i pozostałych gatunków, dlatego musi być ten poziom sorpcji na odpowiednim poziomie. Również pojemność wodna jest wymagana dużo większa niż w przypadku jabłoni. A jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na składniki pokarmowe, w dawniejszych zaleceniach, dawniejsze rozwiązania to były powyżej stu kilogramów azotu. Teraz doradcy proponują poniżej stu osiemdziesięciu, siedemdziesięciu kilogramów azotu w czystym składniku, ale oczywiście to nie jest problem dostarczyć, wprowadzić od strony mechanicznej, natomiast żeby ta zawartość składników mineralnych była w glebie, no musimy zabezpieczyć odpowiedni poziom tej kationowej pojemności sorpcyjnej, żeby te składniki nie przeleciały jak przez sito wraz z wodą, ponieważ zapotrzebowanie na wodę pojedynczego drzewa jest też plus minus około dwukrotnie większe. Jeżeli chodzi o zapotrzebowanie czy wymagania, jeśli chodzi o wapń, to jest tysiąc osiemset miligramów wapnia i więcej. Jeżeli chodzi o nasze zalecenia na początek wegetacji, proponujemy Yaremile Kompleks w ilości trzystu kilogramów na hektar oraz nitraboru sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar i to jest dawka nawozu, która do, powinna wystarczyć do momentu kwitnienia i krótko po kwitnieniu. To jest około pięćdziesiąt kilogramów azotu i po kwitnieniu, kiedy widzimy, czy nie było przymrozku, jaki jest opad, jakie jest zawiązanie, wtedy rozważamy kolejne dawki, jeśli chodzi o unikę. Jeżeli mówimy o, o nawożeniu doglebowym, które jest podstawa, mamy również rozwiązanie fertygacyjne.
gdzie używamy krystalonu żółtego, później jest niebieski i biały, ale również fertygację powinniśmy wykorzystać. Oprócz tego fertygacja czy linie kroplujące, no takie jest jakby wymaganie, aby nie była jedna, na dobrą sprawę dwie linie kroplujące lub nad- lub podkoronowe zraszanie. Musimy mieć świadomość, że te ilości składników pokarmowych, które nie są małe, ta roślina pobiera tylko i wyłącznie wraz z wodą. I ten mój wywód natomiast z tej materii organicznej, substancji organicznej, my jako firma Yara e, też mamy produkt o nazwie Leotrak. Był to produkt, który przez parę lat był jakby wprowadzany i, i sprawdzany przez nas i w tym i w tym roku wchodzi na rynek polski. Nie będę mówił o, o jego cechach fizykochemicznych, ponieważ kolega Andrzej o tym produkcie powie dużo więcej. Proponujemy na początku wegetacji, początek kwitnienia i z końcem wprowadzić ten produkt do gleby, ponieważ zawartość substancji organicznej jest na bardzo wysokim poziomie, jednym z najwyższym na rynku. Jest to produkt stabilny i nie ma problemu z zapychaniem kapilar. Nie ma tu potrzeby później lania dużej ilości wody, żeby przepłukać. Oraz mamy też taką modę na wprowadzanie żelaza. Są sadownicy w Polsce, którzy, którzy z tego chelatu w ogóle nie stosują, ale są sadownicy tacy, którzy nie wyobrażają sobie uprawy gruszy bez żelaza. I jest to pewna tendencja, która przyszła z zachodu, tylko tam pamiętajmy jedno, musimy sobie wyjaśnić, z czego to się bierze. Na zachodzie najczęściej są to gleby dużo bardziej próchniczne, żyzne i P H jest wyższe. I wraz ze wzrostem P H dostępność żelaza się zmniejsza. Dlatego my też wprowadzamy pewnego rodzaju rozwiązanie, to znaczy nowy chelat żelaza Rexolin F E trzynaście E D T A i dawny Rexolin X sześćdziesiąt Habda, które też mamy pewne propozycje. Może też nie będę się jakby rozwodził, ponieważ kolega Andrzej myślę, że tu powie dość więcej. Oprócz tego odsyłam do naszych materiałów lub do, bezpośrednio do kontaktu do nas i wyjaśnimy, żeby jakby, jakby nie przedłużać materiału. I z tej płaszczyzny gleby wchodzimy na nawożenie dolistne. Na początek wegetacji proponujemy Yara Vita Cynk jako zawiesina, bardzo skoncentrowany produkt, który już w sobie ma adiuwanty i czasami jest używany w różnych takich kombinacjach, ale pamiętajmy, jeżeli wykorzystujemy już Yara Vita Cynk, nie ma potrzeby dokładać adiuwantów, przylepiaczy, a później w okresie kwitnienia, czyli początek kwitnienia, koniec kwitnienia, Krista Fruit Controller, znany produkt i bardzo często przez sadowników w różnych kombinacjach stosowanych i nawet może nie przez nas jako w propozycjach, ale, ale w bardzo takich ciekawych rozwiązaniach i czasami faktycznie potrzebnych, oraz Frutrel, Yara Vita Frutrel po okresie kwitnienia, który też produkt stricte pod kątem e, kwitnienia i pokwitnieniowej jakości zawiązywania owoców. Więc tak pokrótce do tego momentu kwitnienia. Kolejny Kolejny materiał będzie już właśnie z okolic tego około kwitnieniowego z kolejnymi zaleceniami, propozycjami i zachęcam do zaznajomienia się z ulotką Leotra, którą już można w internecie znaleźć lub na targach, spotkaniach ten produkt propagujemy, oraz nawożenie gruszy, gdzie też pamiętajmy, że to są pewne schematy, propozycje, pewne uszeregowanie co kiedy w pewnym momencie, aczkolwiek jeśli chodzi o takie stricte, dokładne doradztwo czy, czy pewne zalecenia, zachęcamy do kontaktu bezpośredniego, czy to telefonicznego, czy mailowego, na pewno nie zostawimy bez odpowiedzi. Reasumując, na ten moment, do momentu kwitnienia proponuję kompleks Nitrabor, jeśli chodzi o posypowe. Jeżeli chodzi o nawożenie do fertygacji Rexolin F E trzynaście lub Rexolin X sześćdziesiąt lub łącznie, w zależności od waszego P H gleby. A jeśli chodzi o nawożenie dolistne, Yaravita Cynk, Christa Fruit Controller i Frutrel. I to Państwu proponuję do momentu kwitnienia. Dziękuję bardzo.